Nagrywanie. Halo, halo, z tej strony. Kto? Kryciek, wiem, że dawno nie było odcinka. No ale cóż, będziemy grali w WOTA. Kolega mnie zachęcił do tej gry. I szczerze powiem, no już szczerze powiem, że mi się podoba.
Cześć, to ja, tak.
Jest trochę przede mną, bo jest no life'em, XD.
Wcale nie.
No. Tylko tyle powiem.
Telefon.
Leoncjuszu, gdzie jesteś?
Telefon weź.
Już przepraszam.
Nie gniewam się. Tutaj here.
Here, here. Taki ty duży.
Wiem, potężny.
Nie. Mes jest słaby. Nie zabijaj mnie na odcinku. Psik ode mnie. Ale masz długie ładowanie, nie opłaca ci się. Patrz, już tam są przeciwnicy. Ej.
4 sekundy.
No nie, no przecież.
Nie gram headserem.
Patrz, już widzisz, przeciwnicy są.
Co on robi? Samobójca. Zabij go. Ja nie mogę go sięgnąć.
Dobra, dziękuję, do widzenia, zabity. Jeszcze no...
Spokojnie. Wcale mnie nie zabili. KW1S.
Gdzie on jest?
Nie będę przeklinał.
Wulgarny odcinek.
Wulgarny?
Nie, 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 nie.
Dobra, dobra.
Niech się ustawi, bo mnie zaraz...
Dobra, ja może mikrofon wyłączę. Ja wyłączę mikrofon, no.
Wiecie, co on teraz robi? Ja wiem, wy nie wiecie. <laughs> Jakbyście chodzili z nim do klasy, to byście wiedzieli. Powiem tyle. Ręka jest teraz czynna. Cofnij się, cofnij się, kolego. No chodź. Wychyl tylko. Dostałeś. Mhm. No nie. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Zabity. To już 2 kile. To... Opłaca się nagrywać, lepiej mi idzie.
<laughs> Ogólnie to słaby jestem, ale... Teraz coś mi idzie. O, trójeczka, to chciałbym ją zone-shotować. Tak bardzo. O nie, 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 nie. Już mi ją zabierają. Trójeczka jest słaba, i jeszcze się nie umieją ustawiać większość. I z tych ludzi się nie umieją ustawiać. A ustawienie jest takie, że po prostu jak najdalej od przeciwników i czekasz, jak ktoś się wychyli. Ej, halo, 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 typę, typę. Gościu chciał we mnie trafić. No chodź. Zaraz wychylisz. W tej grze trzeba cierpliwy być. Bardzo. Dlaczego on jest na górze? Gdzie tu po lewej jest? Chodź, chodź, chodź. O, już go zniszczyli. Najsik, najsik. 15-14, no i to jest gra. Potem rzucę od razu jeszcze jedną. Żeby nie było. I mam nadzieję, że to się nagrywa. No nie? Bo odpaliłem BS i... Szkoda by było, aby się nie nagrywało. Ostatni został. No co ty mogę jeszcze powiedzieć? W sumie nic takiego ciekawego, bo... Zacząłem grać tą grę dopiero od 3 dni. Kolega już gra od 4. I dobrze by było, jakby włączył mikrofon. O, już zabili. Najsik, najsik. Nieprawdaż?
Prawda.
Lolcjuszu? Co? Smutno ci, że mnie nie zabili?
Nie smutno, że mnie zabili.
O. Dobrze. Czym to mogę teraz zagrać? Zagrałbym sobie może... Nie, tutaj od razu zdechnę. Chociaż. Żeby było zróżnicowanie.
Badaj i czy mam na gąsienicę?
Jeszcze zobaczę. Zobaczę, czy mi się jeszcze nagrywa.
Teraz muszę to rozegrać tak taktycznie, żeby mam nową lufę.
Nagrywa. Halo, halo.
Tak.
Jak chcecie więcej odcinków, to 5 lajków pod tym. Lolek, sam zrobisz 5 lajków, no nie?
No.
No dalej, wybieraj.
Nagrywasz znowu?
Cały czas? Cały czas?
Nagrywasz coś?
Cały czas? Nagrywam, halo.
Siemanko, ziomeczki.
No ale cały czas nagrywam. Od tamtego.
To mówię, że co, siemanko, ziomeczki. Start.
Artylerią gram. Dobrze, to wybrałem. Grałem przed chwilą, no nie? Z nim nie polecam z nim grać. Trafia nas na siódemki. Ja jestem czwóreczką, czyli nic z nim nie zrobię, dlatego jestem mądry i wziąłem artylerię. I spróbuję coś mu strzelić, ale nic nie obiecuję. Słaby jest. KV1, KV3, o Jezu. A to jest fajnie dużo. Taki w sumie ciekawy. Oni mają strasznie dużo tanków i to mnie wkurza, będę próbował celować w artylerię. Dobrze by było też podjechać pod ich pod znaczek, żeby chociaż coś móc trafić. Ale najlepiej by było stać na respie i czekać. Tu dopiero będę mógł. Muszę zwiększyć sobie czułość myszki. No dobra, już jednego wykampiliśmy. Jak widać szósteczka, coś czuję, że jej nic nie zrobię. Tu jesteś, kolego. Przecież wiesz. Tu się schował. Już do nas zapierdziela. Rąbane. Jakbym mu zabiorę jakieś 200, a nie. On mi jakieś 300 pewnie robi.
Teraz mam czas przeładowania 9 sekund.
Co, kupiłeś lufa?
No. No nie patrzyłem, czy to jakoś zmienia za bardzo wygląd, ale... Wiem, że mi trochę pizgnięcie zmienia.
O, tu jest jakaś piąteczka, to się może pokuszę. Jeszcze stoi kolega.
Z czym gramy? Oj, oj, oj. Z siódemeczkami.
No nie, musiało wszędzie, ale mogło wszędzie, ale trafiło w ten najgorszy punkt. Tam się nie trafi na pewno.
Co ty artylerią grasz?
No artylerią gra, żeby być jakieś urozmaicenie. I tak ty nie będziesz oglądał, tylko ktoś inny.
Trafiłem? A nie, spoko, tam trafiłem, no nie, fajnie.
Dostał, ale nawet nie zaraz.
Nic nie trafię, gościu, tą artylerią, nie? Nie mam pecha do takiego czegoś. 700 HP ma 0, 0, 1 x.
Ja nie mam na nich dipsów w ogóle.
Ja też nie mam.
Traf mnie drugi raz, to już gościu leży, nie? W sumie na siódemkę się puściłem.
No nie, dlaczego się cofasz?
Czy można...
Chciałbym trafić coś, no nie? To jest moje marzenie. Żeby chociaż było, że trafiłem. A nic na razie gościu nie trafiłem, nie? To jest smutne.
Chyba w drzewo trafiłeś teraz.
Ja mam po prostu.
O Jezus.
O, tutaj kolega jest.
Ojdź!
No nie, już raszują. Dobra, trafiłem! Zadałem 76 artylerią, czuję się dobrze. A strzałam co 20 sekund. Będę się kampił na tego. Już dostałem. Dziękuję, do widzenia. Zraszowali nas. GG 8-1. Nie polecam grać z Lucjuszem. Ogółem trafia siódemki. Ja bierz czwórkę. Bierz czwórkę, bo on trafia siódemki, ja tak nie chcę.
No dobra, wezmę sobie jeszcze Walentynę.
Walentin.
Żeby jakiś ten kontrast był, czy coś takiego. Cały czas niszczycielami.
No to ja zagram jeszcze trzecią grę moim trzecim czołgiem. Na czwórce. Bo mam sobie tylko czwórki. Na piątkę dopiero zbieram.
Ile ty masz czwórek? Trzy?
Trzy mam czwórki. Artyleria, lekki i niszczyciela.
A, ty masz tego niemieckiego.
Mimo tylko Niemców. Poszedłem full w Niemców.
Mocno, tylko brzydcy strasznie. Ja nie mogę nacisnąć gotów.
Oglądam ostatniego naszego gościa, no nie?
Nie mogę nacisnąć gotów. A, bo ty jesteś.
Jezu, go zmiażdżyli gościu.
Dobra, była się.
No, dobrze.
Ja biorę czwórkę.
Przegraliśmy, dobra, jest 1-1. Jedna wygrana, jedna przegrana. To może jeszcze jakiś remis? XD. Jakby było można.
Nie mam na Walentinie punktów już. 6000, to niedużo.
Valentina z Anglii.
Nie kusiło cię, żeby w Archera teraz pójść?
A?
Bishopa? <laughs> Działko?
Bishop już...
Archer?
Bishop, nie lubię grać na Bishopa. Ale ten Archer... Myślałem nad nim. Nie wiem, czy...
Spoko jest. Dobra, gramy. A zagram w trzecim czołgiem. Tak, idę. Muszę iść, bo będziecie na mnie się drzeć cały dzień. Dzisiaj nie poszedłem do szkoły. Darli się na mnie. Cały dzień, a i tak żadnych fajnych...
Będziemy na polskim, a mogę sobie dzisiaj iść, a jutro nie iść.
Żadnych...
Bardziej by się opłacało. Dzisiaj były luźniejsze lekcje. Wcześniej kończyliśmy.
Tylko że jutro rano będzie.
I na polskim robimy projekty i tak.
Jutro?
No.
Tylko że i tak lekcji nie zrobię. Więc
Przecież nie było na dzisiaj. Pani nic nie sprawdza.
No to fajnie mam. Oliwa sprawiedliwa.
Mogłeś sobie tak zrobić, nie? Pani nic, praktycznie nic nie robiliśmy na żadnych lekcjach. Na WF-ie było fajnie.
O, czekaj.
Się grało. Kiwałem i strzelałem piękne bramki.
To jest piątka? To jest Valentina.
Ale no nie, to jest czwóreczka, kochana. Ja nie wiem, czemu ona jest lekka. A typek ma KW1. Tego? Waku, tata, coś tam.
Ciekawe, dlaczego tak wolno jedziesz. Dobra, chodź się ustawimy. Trzeba coś wysnajpić.
Ile ty masz co 2 sekundy?
Nie mam co? 2,8, 2,8.
To tak puf, puf, puf możesz strzelać. Tłumaczy się każdy.
Już patrz, gdzie nasi są. Musi pod ich bazą.
Ale zabijałem. Gram na piątki.
Jednego zabić.
Dwóch. 270 mówię, bo. Oj.
Co to było? Takie skąd to było takie piśnięcie?
Nie wiem.
Nie, o nie, idź. Nie, dostałem gąsienicę.
Bye bye.
Dostałem gąsienicę!
Nie spektatować.
Jest. Dobra. Dziękuję, żałosny odcinek. Nie polecam. Po prostu nie polecam.
O, za 108 dostał.
Nara.